Cześć! Dzisiaj będzie krótko, zwięźle i na temat. Podrzucę Wam cztery porady o tym, jak dobrze wyglądać podczas deszczowej pogody. Za oknami typowo jesienna pogoda, mokro i deszczowo. Nikt nie lubi być przemoczony, ale większość z nas musi wychodzić na zewnątrz niezależnie od panującej aury. A więc jak dobrze wyglądać mimo takiej pogody? Zacznijmy od najważniejszego gadżetu, który przyda Ci się podczas deszczu. Oczywiście mam tutaj na myśli parasol. Nic w takim stopniu nie ochroni Cię przed deszczem jak właśnie on. Jeśli nie chcesz przemoknąć, no to jest on koniecznością. Ale nie ma w tym nic złego, ponieważ świetnie wpisuje się on w charakter klasycznego i eleganckiego stylu. Jako dodatek, który będzie dobrze dopasowany, odpowiednio podbije całą Twoją stylizację. Możemy wyróżnić dwa rodzaje parasoli. Pierwszy to standardowy. Charakteryzuje się tym, że w większości modeli rączka na końcu jest wygięta w łuk. Nadaje Ci bardzo eleganckiego i formalnego wyglądu, dzięki czemu świetnie sprawdzi się w połączeniu z garniturami, płaszczami i innego typu poważnymi stylizacjami. Drugim rodzajem parasola będzie ten składany. Kompaktowy i poręczny, zajmujący dużo mniej miejsca. Osobiście polecam Ci posiadać oba te modele, dzięki temu będziesz w stanie odpowiednio dopasować je do sytuacji. Wybierając parasol, musisz zwrócić uwagę na trzy bardzo ważne kwestie. Jego wytrzymałość, klasyczny wygląd i łatwość użytkowania. Wytrzymałość jest na pierwszym miejscu, ponieważ musi on nie tylko wytrzymać deszcz, ale również mocne porywy wiatru. Wybieraj te modele, które mają więcej szprych, czyli tych drutów, które tworzą stelaż parasola. W tym przypadku im więcej, tym lepiej. Unikniesz dzięki temu nieprzyjemnego wywijania się parasola w drugą stronę podczas wietrznej pogody. Oczywiście duże znaczenie ma tutaj również kolor. Decyduj się wyłącznie na te gładkie, bez żadnych napisów, loga i wzorów. Większość parasoli jest w kolorze czarnym.
Powód tego jest taki, że kiedyś zauważono, iż czarny kolor po prostu szybciej schnie. Ma to związek z jego większą absorpcją promieni słonecznych. Aktualnie parasole są tworzone z nieprzepuszczających wody i szybko schnących materiałów, ale tak już po prostu zostało. Poza tym kolor czarny jest kolorem formalnym, który pasuje praktycznie do wszystkiego. Natomiast jeśli idziesz w kolorystykę bardziej brązową, mam tutaj na myśli dodatki i buty, to nic nie stoi na przeszkodzie, abyś również zaopatrzył się w brązowy parasol. Będzie to wyglądało naprawdę świetnie. Szybkie porady techniczne. Najtrwalszym parasolem będzie ten, którego stelaż wykonany jest z włókna węglowego, stali węglowej czy też włókna szklanego. Jeśli chodzi o poszycie, to zdecydowana większość parasoli produkowana jest z poliestru, ale najbardziej trwałym będzie jego lżejsza wersja, tak zwany pongee. Długość trzonu odpowiednia między dziewięćdziesiąt a sto centymetrów, a szerokość czaszy między osiemdziesiąt a sto centymetrów, jeśli to ma być parasol przeznaczony dla jednej osoby, lub między sto dziesięć a sto trzydzieści centymetrów, jeśli planujesz spacery we dwoje. A i jeszcze ostatnia rada, jeśli chodzi o parasol. Warto zawsze trzymać jeden z nich w samochodzie. Dzięki temu, nawet jeśli deszcz złapie cię, kiedy będziesz poza domem, to zawsze będziesz miał go pod ręką. Druga sprawa to poliester. To jest jego idealne przeznaczenie. Bardzo rzadko zdarza się, abym chwalił właśnie ten rodzaj materiału, ale w tym przypadku naprawdę świetnie spełni on swoją funkcję. Jest nieprzemakalny, nieprzepuszczający wiatru i szybko schnący. Dzięki temu, jeśli Twoja kurtka ma pokrycie zewnętrzne właśnie z poliestru, świetnie sprawdzi się podczas deszczowej pogody. Tak samo nie bój się korzystać z wełnianych płaszczy podczas deszczu. Dzięki swojej budowie wełna jest taką barierą, która jest mokra na zewnątrz, ale nie przepuszcza wilgoci do środka. Po trzecie, kolory. Podczas deszczu staraj się raczej wybierać ciemniejszą kolorystykę swoich stylizacji. Dzięki temu unikniesz mokrych plam na swoich ubraniach, które zostaną pochlapane wodą. Po prostu na jaśniejszych rzeczach te plamy są dużo bardziej widoczne, zostają na dłużej i są ciężkie do pozbycia się.
I po czwarte to odpowiednie obuwie. Podczas deszczowej pogody całkowicie zrezygnuj z materiałowych butów i tych wykonanych z zamszu. Wystawianie ich na tego typu warunki spowoduje, że po prostu one się zniszczą. Zostaną na nich nieestetyczne plamy, przebarwienia, czy też w krytycznych przypadkach nawet kolor ze spodni może je zafarbować. Zwłaszcza uważaj na zamsz, który jeśli dostanie za dużo deszczu, to po prostu będzie doszczętnie zniszczony i już go nie odratujesz. Najlepszym materiałem na tego typu pogodę jest skóra. Najwytrzymalsza i odpowiednia do tego typu warunków, ale oczywiście musisz o nią dobrze dbać. Na rynku jest bardzo wiele specyfików, które pozwolą Ci zaimpregnować skórę i ochronić ją przed działaniem deszczu i innych nieprzyjemnych warunków atmosferycznych. Dzięki temu posłużą Ci dużo dłużej. Bardzo istotne w przypadku takiej pogody jest również przecieranie butów po każdym powrocie do domu. Usuniesz z nich brudną wodę, która w przypadku jeśli ją pozostawisz, to wsiąknie w but, powodując przebarwienia i nieestetyczne plamy. I to, że za jakiś czas będziesz je przecierał, już nie wróci ich naturalnego blasku. Mały tip na koniec, jeśli chodzi o skórzane buty. Jeśli podczas deszczu nosisz skórzane sneakersy, to unikaj tych z perforacjami na czubkach. Przez te małe dziurki dostanie się do środka woda i będziesz miał nieprzyjemne uczucie wilgoci. Mimo brzydkiej pogody możesz wyglądać dobrze. Także parasol w dłoń, odpowiednie materiały na siebie i jesteś gotowy. Dziękuję bardzo, że tu ze mną jesteś. Trzymaj się i do zobaczenia.